Wszystko zaczyna się od domu. To w nim przeżywamy najważniejsze chwile. W nim zaczynają się marzenia. Jesteśmy po to, by pomóc w ich spełnieniu, by zadbać o Twój spokojny sen. Nowość. Kompletny dach na Twojej budowie w siedemdziesiąt dwie godziny. Od teraz to możliwe. Profesjonalna obsługa zamówień. Wyspecjalizowane centrum produkcyjne. Zaawansowana technologia. Realizacja zamówień w siedemdziesiąt dwie godziny. Bezpłatna dostawa na plac budowy. Jakość ceniona przez dekarzy. Bo liczy się Twój czas. Liczą się Twoje marzenia. Express Dach. Kompletny dach na Twojej budowie w siedemdziesiąt dwie godziny.